Taką kurtkę na motocykl dostaliśmy od firmy Husar.
Przysłali ją twierdząc, że będzie pasowała do mojego taktycznego wizerunku. Okej. Określenie kurtka raczej nie oddaje charakteru tego produktu, bo to jest bardziej coś z kategorii hybryda.
Model Raven, czyli Kruk, jak widać z zewnątrz został wykonany po części z materiału typu softshell, tam gdzie ciało jest najbardziej wystawione na pęd powietrza. Ale główny użyty materiał to siatka.
I tu robi się naprawdę ciekawie. Letnie, gorące dni. Wiadomo, że wbijanie się w klasyczną kurtkę motocyklową przy temperaturach powyżej 30 stopni no, do przyjemności nie należy. Stąd często widujemy na ulicach mądrych inaczej riderów całkiem dużych maszyn, jadących w samych tylko t-shirtach i krótkich spodenkach. Ja swoją skórę lubię, dlatego ta kurtka jest dla mnie czymś genialnym.
Bo przede wszystkim jest to noszak ochraniaczy. Są w specjalnych kieszeniach na łokciach i stawach barkowych. Znajdziemy tu też kieszeń na ochraniacz kręgosłupa, a nawet na wzmocnienia przednie. W komplecie są dodane tylko te na łokcie i barki. I zanim klasycznie zaczną się w komentarzach marudzenia o certyfikaty, tak, mają certyfikaty, są opisane na metkach.
Ostatnio raczej nie mieliśmy w garażu maszyn, na które byłby sens zakładać kurtki motocyklowe. Dlatego pożyczyliśmy sobie z salonu Motorland Benelli Leoncino 500 Trail. Przyznajcie, nieźle to wygląda. Będzie o nim w osobnym materiale.
W upalny dzień przejażdżka w tej kurtce to po prostu przyjemność. Także zatrzymanie się na jakiś czas, na przykład przed przejazdem kolejowym, nie powoduje przegrzania. W drugą stronę ze spokojem da się jeździć w temperaturze do 20 stopni.
No tak, ale co jak będzie zimniej albo jak zacznie padać deszcz? No to jest taka, proszę bardzo, specjalna podpinka. I też bardzo taktyczna, bo przypomina membranę Gore-Tex, używaną przez wojsko w czymś, co wojacy nazywają Ceratexem.
Dzięki niej możemy znacznie poszerzyć możliwości użytkowe kurtki, bo nie tylko staje się wiatro- i wodoodporna, ale też można pod nią założyć choćby ciepłą bluzę.
Na razie muszę powiedzieć, że nie znalazłem żadnych minusów tej kurtki. To mnie naprawdę bardzo cieszy. To jest po prostu dobrze zrobiony ciuch. Się dla nas to podoba się.